Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Zadanie drugie. Wartość wyrażenia trzy do kwadratu razy cztery do trzeciej. Spróbuję tutaj to trochę powiększyć, jednak wydaje mi się, że to może być to troszeczkę pomniejsze, a to trochę powiększę. trzy do kwadratu razy cztery do trzeciej jest równa A B. No to jest trzy do kwadratu to jest dziewięć, a cztery do trzeciej to jest sześćdziesiąt cztery. I jeżeli sobie to pomnożymy w pamięci albo pisemnie, to dziewięć razy sześćdziesiąt cztery to jest dziewięć razy sześćdziesiąt plus dziewięć razy cztery to jest pięćset czterdzieści plus trzydzieści sześć, czyli pięćset siedemdziesiąt sześć. Odpowiedź B. Wartość wyrażenia sześć do trzeciej minus sześć do kwadratu. sześć do trzeciej minus sześć do kwadratu to jest sześć razy sześć razy sześć minus sześć razy sześć. sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, a trzydzieści sześć razy sześć to jest dwieście szesnaście. Tutaj mamy trzydzieści sześć, dwieście szesnaście minus trzydzieści sześć to jest sto osiemdziesiąt.